Talia kart, służąca powszechnie do grania w takie gry jak Makao, Brydż czy Kierki, składa się z trzynastu różnych kart w czterech różnych kolorach. Ale to wie każdy. A ja dziś postaram nauczyć się jej całej na pamięć. Hej, ja nazywam się Przemek i dzisiaj pokażę Wam, jak zapamiętałem całą talię kart, ułożoną oczywiście w przypadkowej kolejności i dokładnie przetasowaną. Wydaje się to dosyć proste, natomiast cała talia kart składa się z aż pięćdziesięciu dwóch kart, co daje nam naprawdę ogromną, ogromną liczbę możliwości, w jakiej te karty mogą zostać ułożone. Choć tak naprawdę nie jesteśmy w pełni świadomi, jak wielka jest to liczba, pomimo tego, że możemy ją w bardzo łatwy sposób policzyć. Tak naprawdę wiemy, że w talii mamy pięćdziesiąt dwie karty, więc mamy pięćdziesiąt dwie możliwości na wylosowanie pierwszej karty, czyli dosłownie możemy wylosować każdą z nich. W tym przypadku jest to trójka kier. Następnie zostały nam oczywiście pięćdziesiąt jeden kart, więc teraz spośród tych pięćdziesięciu jeden kart mamy pięćdziesiąt jeden możliwości, aby wylosować kolejną. W tym przypadku jest to ósemka pik. Jak się pewnie domyślacie, zostało nam kart pięćdziesiąt, więc możemy tak losować karty, aż zostanie nam jedna karta. Więc teraz mnożąc te wszystkie cyfry, te wszystkie liczby, dostaniemy tak naprawdę tą liczbę, tą liczbę kombinacji, którą, w której te wszystkie karty mogą zostać ułożone. Oczywiście w bardzo prosty sposób dla ludzi, którzy znają to wyrażenie, jest to po prostu pięćdziesiąt dwa silnia. Wow, ale ktoś może powiedzieć, że przecież pięćdziesiąt dwa silnia to nie jest wcale taka wielka liczba. Możemy sobie wymyślić jakąś większą, bo ja wiem, pięćdziesiąt trzy silnia albo nie wiem, sto trzydzieści pięć silnia. Ale czy tak naprawdę zastanawiamy się, jak ogromne są to liczby? Pewna strona w internecie c z e p kropka net świetnie opisuje, jak tak naprawdę pięćdziesiąt dwa silnia jest ogromną, przeogromną liczbą i nawet nie jesteśmy sobie w stanie tego wyobrazić. Na tej stronie, do której oczywiście link macie w opisie, jest bardzo fajnie zobrazowane, jak tak naprawdę pięćdziesiąt dwa silnia jest wielką liczbą. Jest to przy-, pokazane na przykładzie upływającego czasu. Wyobraźmy sobie sytuację, że nastawiamy sobie minutnik, zegar, stoper na dokładnie pięćdziesiąt dwa silnia sekund. I teraz tak naprawdę naszym zadaniem jest jedynie czekać. Jedynie czekać, aż ten czas upłynie. Aby umilić sobie to czekanie, autor strony proponuje taką zabawę. Stań na równiku i teraz zrób jeden krok do przodu. Odczekaj miliard lat. Zrób następny krok do przodu i odczekaj kolejny miliard lat. Jak przejdziesz Ziemię dookoła, to weź jedną kroplę z Oceanu Atlantyckiego i powtórz cały proces. Znowu poczekaj miliard lat, zrób jeden krok do przodu, poczekaj miliard lat, zrób jeden krok do przodu i jak przejdziesz Ziemię dookoła, znów weź jedną kroplę z Oceanu Atlantyckiego. W momencie, kiedy zrobisz tych kółek tyle, aby wyciągnąć całą wodę z oceanu, postaw kartkę papieru na ziemi.
I wtedy wlej całą wodę z powrotem. Zacznij proces raz jeszcze, czyli poczekaj miliard lat, zrób krok do przodu, obejdź całą ziemię, wejdź, weź kroplę wody z Oceanu Atlantyckiego, tak długo aż wypełnisz cały ocean i znowu połóż drugą kartkę na ziemi. W momencie, kiedy naukładasz tyle kartek na ziemi, że sięgną one słońca, to nawet nie będziesz jeszcze w połowie swojego czasu. Będziesz niemal w jednej trzeciej swojego czasu. Wow, i to dopiero pokazuje, jak astronomicznych rozmiarów jest to liczba. Więc w momencie, kiedy tasujesz sobie talię kart, jest bardzo spore prawdopodobieństwo, że wytasowałeś taką kolejność, która tak naprawdę jeszcze nigdy wcześniej nie była wytasowana. Nigdzie. Na całym świecie, w całej historii ludzkości. O tym więcej możecie poczytać właśnie w linku, który zostawiam Wam w opisie, a także na filmiku kanału Vsauce, który też macie podlinkowany w opisie. Tam autor nagrał taką animację, która pokazuje bardzo fajnie to, o czym opowiadałem z tym chodzeniem koło ziemi, zbieraniem wody z oceanu i kładzeniem kartek i tak dalej, i tak dalej. A ja spośród tych bazylionów różnych kombinacji wytasuję sobie jedną i postaram się jej nauczyć na pamięć. Także do dzieła! I tak naprawdę pozostało nam już tylko wylosowanie tego układu, którego będę się uczył w tym odcinku. Ja tych kart ruszał nie będę w momencie, kiedy się nie będę uczył, ponieważ nie wiem, czy potrwa to jeden dzień, czy dwa, czy, czy pięć, może trochę więcej. Tych kart ruszał nie będę, kiedy, kiedy się po prostu nie będę uczyć. Cały ten układ będziecie mieli też wpisany w opisie, żeby ktoś, nie wiem, chciał sobie sprawdzić albo coś sobie zrobić. Nie mam pojęcia. Wrzucę, bo, bo czemu nie? Bo czemu nie? Więc w trakcie, kiedy ja tak profesjonalnie tasuję te karty, ty masz czas, żeby sobie w spokoju zostawić subskrypcję i napisać komentarz, zostawić łapkę w górę. Nie krępuj się, mamy czas. Spokojnie, ja, ja poczekam, ja potasuję. Ale spokojnie, nie, nie krępuj się. Dobrze, tak więc to jest układ kart, którego będę się uczył. Yy, I co? I tak naprawdę można powiedzieć pierwsza próba. Więc mamy tutaj damę, króla, szóstkę, trójkę, dziesiątkę. Próbujemy. Dama pik, król trefl, dziesiątka kier, szóstka kier. Więc widzicie, na szybko udało mi się zapamiętać dwie karty, ale mam nadzieję, że będzie lepiej, więc bez przedłużania lećmy z tym. Pik, pik.
Ósemka pik. Ósemka pik. Piątka karo. Czwórka karo. Walet trefl. Piątka trefl. Easy piątka trefl. Ósemka kier. Dziewiątka pik. Równo pięć minut, dwanaście kart. Czy to sporo, czy to mało? Nie wiem, zaraz się okaże. Podejrzewam, że im dalej w las, <laughs> tym wyższe drzewa. Im dalej tak naprawdę będę się uczył, im więcej tych kart będzie tutaj, tym trudniej będzie zapamiętać mi każdą kolejną. Ale jak na razie pięć minut, dwanaście kart, wydaje się, że to jest całkiem, całkiem fajny wynik, ale zobaczymy, co się stanie dalej. Piątka trefl, czwórka trefl, karo, przecież karo to jest, nie żaden trefl. Trójka, trefl. Dama trefl. Szóstka kier. Trójka pik. Dziesiątka kier. Trójka pik. Przecież trójka pik była przed chwilą, no. Przecież nie może być trójka pik w dwóch miejscach, gościu, w jednej talii. No co ty? Z konia spadłeś. Dama trefl. Dziesiątka karo. I dziewiątka trefl. Ha! Tak jest, baby. Żałosne. W przypadku nauki tej umiejętności wybrałem po prostu taki sposób, że dobieram sobie po dwie karty i staram się za każdym razem zapamiętać dwie kolejne. Uważam, że zapamiętanie wszystkiego naraz byłoby po prostu niemożliwe, a tak to jestem w stanie sobie parować te karty w jakiś tam sposób w głowie, przez co wydaje mi się, że jest mi trochę łatwiej, bo tak jakby mam dwa razy mniej do zapamiętania. Oczywiście jest to trochę złudne, natomiast po prostu jak zapamiętuję je parami, to mam trochę tak naprawdę prościej, tak mi się przynajmniej wydaje. Zobaczymy, czy będę w stanie zapamiętać wszystko. Dziewiątka trefl, ósemka karo, walet karo. Dziękuję, dziękuję. Nie trzeba było, nie, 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 nie trzeba, nie trzeba. U, pierwszy asik wylądował. Jakiś kier, ale nie pamiętam jaki. Jakiś kier, ale nie pamiętam jaki.
Trójka? Kurwa, dziewiątka. No i to będzie as trefl. Kurczę, no. Kurczę, kurczę. No i było blisko. Hm. No niestety. Dziesiątka karo. Dziewiątka trefl. Ósemka karo. Walet karo. Dziewiątka kier. As trefl. Mam dwadzieścia kart i pojawiają się już drobne problemy. Co prawda zrobiłem sobie wcześniej drobną przerwę, więc może to dlatego jestem tak na świeżo i jakby próbuję sobie jeszcze raz te wszystkie karty przypomnieć. Natomiast dwadzieścia to już, już zaczynają się drobne kłopoty, ale oczywiście nie poddajemy się, tylko lecimy dalej. Kier, dziewiątka karo. Proste. Tylko dlaczego tam dziewiątkę? A, pik. No cóż, zaćma. Zaćma, nie zaćma, tylko amnezja, jeśli już. Okej, więc zaczynajmy drugi dzień. To jest pierwsza próba tego drugiego dnia. Zobaczymy, jak mi pójdzie po jednym dniu przerwy. Tak naprawdę nie myślałem o tym, o tych kartach, nie tam przypominałem sobie, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Sam jestem tego ciekawy. Wydaje mi się, że nie pamiętam zbyt dużo. Tych kart jest już tyle, więc z tego co kojarzę to dwadzieścia cztery karty. Także co? Próbujmy. I na początku leci król trefl. R, trefl, K, dziewiątka kier. Wow, aż nawet się nie spodziewałem, że, że to jest faktycznie dziewiątka kier. Nie wiem, siódemka karo? Piątka, piątka kier. Ale i tak, dwadzieścia kart z dwudziestu czterech to i tak jest niezły wynik. Ale myślę, że i tak nie było najgorzej jak na pierwszą próbę, także cóż no, lecimy dalej. Król trefl, dama pik, trójka kier, no szóstka kier, Boże. Pik. Tadam! Jest, mamy to. Woo! W tym momencie mam zapamiętane już trzydzieści kart. Uważam, że to jest super wynik. Nie spodziewałem się, że tak szybko mi to pójdzie. Sądzę, że mam dosyć fajny sposób. Na przykład staram się po prostu ułożyć te karty w takie fragmenty i zapamiętywać te fragmenty, drobne części, nie całą, nie całą sekwencję. Na przykład, na przykład ten fragment. Pamiętam sobie jako jeden, czyli piątka, czwórka, walet, piątka. W tym samym kolorze dwie karty, dwie karty w tym samym kolorze. Tu piątka, tu piątka. Jakoś tak próbuję sobie to, próbuję sobie to wyobrazić i wydaje mi się, że całkiem fajnie mi to pomaga. E, tak samo jak na przykład mamy tutaj taką sekwencję. Wiem, że to się wydaje dziwne i bardzo mocno naciągane, natomiast no, cokolwiek tak naprawdę pomaga.
To jeśli tak to się mówi, jeśli coś jest głupie i działa, znaczy, że nie jest głupie. Tu mamy dziewiątkę asa, piątkę, a tu mamy dziewiątkę, trójkę, szóstkę. Wiem, że teoretycznie to się niczym nie łączy, aczkolwiek jakby się zastanowić, to w tej sekwencji mamy dwie karty tego samego koloru, jedną inną i w tej sekwencji mamy dwie karty tego samego koloru, jedną inną. Dodatkowo są to karty wszystkie różnego koloru, więc jakoś mi to pomogło zapamiętać tę sekwencję i dzięki temu jest mi po prostu łatwiej e, zapamiętać tak naprawdę całość. No ale dobra, trzydzieści kart to jeszcze nie pięćdziesiąt dwie, więc no co, lecimy dalej. Jestem spierdol bezsensowny. Taki mam kurwa problem. Jak chcesz dać mi w mordę ziombel, to po prostu daj mi w mordę. Ja tylko dopiję łomże i zaciągnę się wielbłądem, dobrze? I teraz coś czarnego. Tu będzie król karo. Tak, a ta jest przedostatnia. Siódemka trefl, siódemka pik. <sighs> Tak! Wow! czterdzieści dwie karty. Wow, nie sądziłem, że pójdzie mi to tak szybko. A czterdzieści dwie karty tutaj oznacza, że zostało mi do zapamiętania już tylko dziesięć, co wydaje się już naprawdę, naprawdę blisko w porównaniu do tego. Tyle już umiem, a tyle jeszcze muszę się nauczyć. Wiem, że końcówki bywają najgorsze i wiem, że też jak już wszystkie je zapamiętam, żeby je powtórzyć, to będzie niewiarygodny stres, tak, tak sądzę, że, że będę się pewnie stresował, że nie będę w stanie ich wszystkich wymienić po kolei, mimo że teoretycznie je będę pamiętał, no ale tak czy siak, no jestem, jestem w mega, mega szoku. Był trefl, było karo... Kier? No dobra, to ostatnie może nie było do końca zapamiętane, ale po prostu drogą dedukcji e, doszedłem do tego, że no, skoro wszystkie inne były wcześniej, no to to musi być ta czwórka, więc czterdzieści osiem kart, no i tak naprawdę cztery ostatnie. Zostały nam cztery ostatnie karty. No cóż, próbujemy, nie ma co, nie ma co się czaić. Czwórka karo, czwórka trefl, dwójka pik, czwórka kier, król kier, piątka pik. Pik. pięćdziesiąt kart. pięćdziesiąt kart zapamiętane. To oznacza tylko jedno. Dokładamy dwie ostatnie. Walet kier, walet pik.
I to będzie cała talia. Wow, naprawdę nie wierzę, że to tak szybko poszło, ale faktycznie wychodzi na to, że to jest cała talia, którą będę w stanie zapamiętać. Nie wiem dokładnie, ile czasu to zajęło, ale tak podejrzewam, że to jest coś koło godziny. No więc uważam, że jest to mega, mega świetny wynik. Ale żeby to, żeby to zaliczyć, żeby ten challenge był zaliczony, zasłonię sobie oczy opaską, żeby nie było, że coś tam podglądam, że gdzieś tutaj coś czytam z kartki, czy mam gdzieś cokolwiek wypisane. E, więc z zasłoniętymi oczami będę po prostu te karty wymieniał. Także do dzieła. Próba ostateczna. Dobra, więc przystępujmy do ostatecznej próby. Jak widzicie, opaska na oczy już gotowa, więc po prostu, no co, pozostaje mi tylko e, sprawdzić, czy faktycznie zapamiętam wszystkie te karty. No i co? No, do dzieła. Dama, kier.
Nie. Dobrze! To cholerne karo i kier!
No, tak, jakby, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to to jest kier, a to jest karo. To kier, to karo. Dobrze, czyli było jednak dobrze, ale próbujemy jeszcze raz, tak? Dobra, teraz się uda na sto procent. Wierzę w to. Jak się uda, to zostawiasz suba i łapkę w górę. Król, trefl, dama, pik, szóstka, kier. Trójka, pik, dziesiątka, kier, ósemka, pik, piątka, karo, czwórka, karo, walet, trefl, piątka, trefl, ósemka, kier, dziewiątka, tre, pik, e, trójka, trefl, dama, trefl, dziesiątka, karo, dziewiątka, trefl, ósemka, karo, walet, karo, dziewiątka, kier, as, trefl, piątka, kier, dziewiątka, karo, trójka, karo, szóstka, pik, dwójka, trefl, siódemka, karo, dwójka, karo, król, pik, dziesiątka, trefl, dziesiątka, pik, siódemka, kier, dama, karo, dwójka, kier, dama, kier, szóstka, trefl, as, pik, ósemka, trefl, as, kier, siódemka, trefl, as, karo, siódemka, pik, król, karo, trójka, kier, czwórka, pik, szóstka, karo, czwórka, trefl, dwójka, pik, czwórka, kier, król, kier, piątka, pik, walet, kier, walet, pik.
No. I mówiłem, że się uda. Udało się. Już mówię, no nie, no jak się osuwa założyliśmy, no to już, to już się musi udać, także <laughs> jest. No, jak to mówi klasyk, i fajnie. pięćdziesiąt siedem minut i pięćdziesiąt trzy sekundy. Wow, to naprawdę super czas i nie spodziewałem się, że pójdzie mi tak szybko, a już tym bardziej nie spodziewałem się, że pójdzie mi tak łatwo. Nie używałem żadnej sekretnej metody, żadnej sekretnej techniki wyczytanej w jakiejś książce albo w jakimś kursie internetowym za tysiąc złotych. Po prostu siedziałem i te karty zapamiętywałem. Dzieliłem je sobie na mniejsze części i najzwyczajniej w świecie po prostu je zapamiętywałem. Bardzo serdecznie polecam każdemu z Was spróbowanie się z takim wyzwaniem. I jeśli komuś się uda, to napiszcie koniecznie w komentarzu, ile czasu Wam zajęło nauczenie się całej talii kart. A jeśli masz jakiś ciekawy pomysł, czego mógłbym się nauczyć następnym razem, to również koniecznie zostaw wiadomość w komentarzu. Na dzisiaj to tyle i tak jak zawsze pamiętajcie, że każdy z Was ma wiele możliwości. No dobra, jesteśmy w takim środowisku. Zobaczcie, w jakich ja warunkach muszę pracować. Co to jest?
Co to jest? Grzyb, grzyb, grzyb.